Dzień dobry, moje ukochane bliźniątka. Słuchajcie, położę dla Was runki na e, kwiecień dwa tysiące dwudziesty trzeci. Od razu Wam życzę wszystkiego najlepszego z okazji świąt. A tym, które nie obchodzą świąt wielkanocnych, życzę fajnego, wolnego czasu. I popatrzymy sobie, co tutaj słychać, jeżeli chodzi o energie, które będą przy Was albo które będziecie mogły wykorzystać, jakie tutaj może wydarzenia się pokażą. Macie mój numer telefonu podany, więc możecie się ze mną kontaktować w sprawie czytań prywatnych. Zapraszam. No i co, już nie przedłużam. Mm, Okej. Dobra, zobaczmy sobie. No pierwsze, co widać, to taki fajny, pomyślny obrót spraw, jeżeli chodzi o pracę. Jakieś dogadanie się z ludźmi, nie wiem, którzy dotąd no nie wiem, stwarzali jakąś napiętą atmosferę. Widać tutaj, że wiele spraw doprowadzić można będzie po prostu do takiego punktu, kiedy, no właśnie, można trochę zwolnić i, i cieszyć się z takich no, początków, zalążków jakichś sukcesów. Także to się tutaj bardzo ładnie pokazuje. Dobra passa też widoczna jest, ale poczekajcie, dołożę sobie jedno. Dobra passa jest tutaj pokazana w biznesie. Mimo że tutaj było jakieś wojowanie wcześniejsze z jakimś strzelcem albo jakimś wodnikiem, to takie wspólne albo o coś, albo będąc przeciwko sobie jakaś taka wojenka tutaj na polu biznesowo-zawodowym się pokazywała. Także to jakby idzie w niepamięć, będzie można pewne rzeczy tutaj wyprostować. Pojawia się też informacja o jakiejś ważnej sprawie. Ja bym powiedziała, że mhm. O jakiejś sprawie, w której będziesz uczestniczyć, bliźniaku, ale jako osoba taka godząca dwie strony. Można by było nawet powiedzieć, że, że tutaj pomożesz komuś po prostu w przywróceniu komuś innemu godności osobistej. Bardzo ładnie to wygląda tutaj. Bardzo wyeksponowana będzie w tym miesiącu twoja właśnie umiejętność taka przywódcza i też negocjacyjna, także korzystaj z tego. Dużo tym zyskasz i, i satysfakcji, i właściwie w oczach innych, także idź tą, idź tą drogą, bo to się pokazuje. No, taki trochę obrońca uciśnionych, ale ładnie się to pokazuje. W sprawach rodzinnych widać tutaj zmęczenie jakąś jednostronnością. Nie wiem, jednostronnością obowiązków, jakieś takie wzmagające poczucie bycia wykorzystywanym. Także szykuje się, uważam, ja bym powiedziała tak, tu po prostu szykują się poważne rozmowy. I to, żeby było weselej, to jest pokazane przy jakimś apodyktycznym um, No facet mi się tutaj pokazuje, no, no pan, o tak to nazwijmy. Nie wiem, być może tato, jakiś dziadek, syn, y, może mąż, może partner. Y, I, i wydaje mi się, że to taki początek ustanawiania nowego porządku w funkcjonowaniu po prostu twojej rodziny, bo inaczej jakby nie, nie dasz już rady inaczej, tak to nazwijmy. Także zobaczmy sobie jeszcze tutaj. Zobaczmy na zdrowie. No właśnie. Zdrowie, kochane zdrowie. No, urósł przy rajdzie odwróconej. Uważaj na urazy stawów i jakieś o, o, ogólnie urazy po prostu kończyn. Ale pokazują się też jakieś schorzenia właśnie tutaj skóry i moim zdaniem, bo to jest taka bardzo brudna energia, że tak powiem. To może być jakiś, nie wiem, wyrostek robaczkowy. No w każdym razie coś koło tego, jakiś stan zapalny, nie? Dobra, zobaczmy sobie, teraz rozłóżmy rodzinkę, różne inne rzeczy. No, jeśli chodzi o dzieci, <clears throat> to tak, ci, którzy mają jedno, no to będą wiedzieli pewnie, o czym mówię. A ci, którzy mają więcej niż jedno, to tak, jedno tutaj pokazuje się jako skoncentrowane w tym miesiącu na, na swej piękności, tak bym to nazwała. <laughs> Na piękności po prostu. I trochę to próżno wygląda, że tak powiem. A drugie jest pokazane jako skoncentrowane na wszelkiej materii. I wygląda to trochę pazernie, ale i pracowicie. Także mnie się te karty pokazują bardzo tak. I zresztą uważam, że dzieci, które posiadacie spod znaków ziemi, tutaj się pokazują, będziecie z nich dumne. Nie wiem, być może, że dostarczą wam też jakichś prezentów, albo jakiejś takiej, mogą dostarczyć gotówki jakiejś fajnej, albo za sprawą ich rad, jakichś, nie wiem, pomysłów jesteście w stanie zarobić większe pieniążki. Także no to może być też pomóc, nie? W obowiązkach, gdzie faktycznie ty będziesz się mógł skupić w bliźniaku po prostu na jakimś takim zajęciu się biznesem czy sprawami. No dobra, zobaczmy sobie. Tutaj jest pokazana w sprawach, że tak powiem, no nie wiem, czy to znajomych, przyjaciół, pomocnych ludzi w każdym bądź razie, że czeka cię jakaś odkładana, ale tutaj widać, że ważna rozmowa z kimś, z kim, nie wiem, trzeba będzie poukładać relacje na nowo. Być może, nie wiem, przeprosić, może wyjaśnić coś po prostu. I ten miesiąc się pokazuje jako dobry czas na to, także wykorzystałabym to na twoim miejscu, bo dlaczego nie? Jaka rada tutaj dla ciebie, bliźniątko? Jaka rada? Jaka rada? Zobaczmy sobie.
Tak. O. O, całościowo. Dobrze. Czekaj, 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 już dokładam, już dokładam. Wiecie co, bliźniaki, mnie to się tak wydaje na podstawie tych run, że powinnyście docenić siebie w tym miesiącu. Przede wszystkim, bo tu jest Ansuz Przydurisas z Odalą, taka bardzo ładna energia i uważam, że docenić siebie przede wszystkim za to, jak doskonale potraficie inspirować ludzi. Jak wielkim jesteście no, źródłem, źródłem pomysłów, nowych idei, jakichś koncepcji. Ale tutaj jest taka sugestia też, bo jest echwas, czyli generalnie rzecz biorąc w jakiejś współpracy. Mam wrażenie, że także trzeba będzie docenić tych, którzy potrafią to wszystko przekuć w jakąś taką materialną, no niby taką pospolitą, ale jednak materialną rzeczywistość. Bo ta współpraca, czyli jakby taki tandem, team, który faktycznie dużo może zdziałać dobrego i szybciutko stawia przed wami nowe perspektywy. Także współpraca tutaj jest najważniejsza na świecie, uważam. Dobra, zobaczmy sobie, co w sprawach uczuciowych, uczuciowych, tak. <laughs> Zobaczmy sobie, co to tutaj moje bliźniątka będą miały. Z czym się tutaj będą mierzyły, zmierzały i w ogóle dokąd. Popatrzmy sobie, a co nam szkodzi. Gęba odwrócona przy Hagali, już by się tak chciało, miłowało i tak w ogóle i chciało się przytulić do kogoś i żeby to było takie fajne, sympatyczne, więc tutaj e, domniemam, że tak powiem, że tu chodzi o singli, o jakieś osoby, które są e, samotne albo same, a nie samotne. Natomiast karty pokazują, że jeszcze nie teraz, jeszcze chwilunię, jeszcze sześć tygodni jakby otwiera wam się i też <clears throat> przez rozmowę, czyli wasza, e, wasza, e, wasz aparat <laughs> mowy e, będzie wam, że tak powiem, pomocny przy poznaniu kogoś. E, chodzi mi o załatwianie jakichś spraw. No, od bardzo poważnych, bardzo intensywnych rozmów zacznie się znajomość. Natomiast na tą chwilę jakby karty pokazują dla większości bliźniaków, które nie są w parze, żeby zbalansować się, żeby doprowadzić się do równowagi. Widać, że niektóre z Was po prostu przechodzą jeszcze taki okres żałoby po jakiejś stracie, po jakiejś, jakimś rozstaniu, jakimś takim nie, niefortunnym potraktowaniu Was, że tak powiem. Tu trzeba siebie uleczyć, żeby mieć co dać. No i karty sugerują, że okres sześciu tygodni to jest taki okres minimum.
No i dobrze by było to wykorzystać. Dobrze by było to wykorzystać też na naprawianie swojego systemu, że tak powiem, orzekania o tym, co jest równowagą, co jest równowagą w dawaniu i w braniu i nauczeniem się tego na nowo, bo widać, że tutaj wiele błędów było popełnionych z waszej strony i na tej podstawie dokonały się pewne rozstania, pewne niefajne sytuacje i tak dalej. Zawsze to przeważnie chodzi to właśnie o to, nie? Nie patrzeć wstecz już, wyciągać tylko wnioski i wykorzystać ten czas, bo że będziecie w przyjaźniach i że będzie się tutaj, jeszcze sobie dołożę. No, naprawdę, moje aniołki śliczne. Wy do, te, dla tych, których teraz czytam, to pokazane są jako osoby, które do lipca będą tutaj nowy życiorys sobie pisały w sprawach prywatnych i, i, i seksualnych, i emocjonalnych, i uczuciowych, i różnych takich. Także spokojniutko. Im szybciej, tym lepiej. Czyli poukładać siebie, posprzątać, pozamykać przestrzeń z przeszłości, podziękować, bo to wiadomo, że to zawsze jest jakiś nauczyciel, z kim byliśmy w relacjach bliższych. I, no i do przodu, nie? Zobaczmy sobie, co dla par. Co dla par tutaj, bo ja wam powiem, w tych runach się pokazywały po prostu takie niedojrzałe bardzo osoby, nie? Na teraz. Czyli oczywiście możecie kogoś tam poznawać, ale, ale no to jakoś się nie pokazuje na ten kwiecień, żeby to było właśnie to. Także, e, także generalnie może warto poświęcić sobie ten czas. Zobaczmy, co dla par, partnerstw, małżeństw i różnych innych tych. No, praca, praca, praca. Właściwie to praca. <laughs> To przepraszam, jeszcze raz praca i wkurzanie się na kogoś, wkurzanie się przez bliźniaka na kogoś, kto się wkurza, że bliźniak pracuje. <laughs> To takie jest śmieszne, Boże święte. Jak pracują, to źle, jak nie pracują, też niedobrze. No, trzeba się jakoś dogadać. No są trudności tutaj pokazane, są tutaj jakieś ostre słowa, ktoś tutaj po prostu się czuje samotny, pomijany, ciągle nie ma na to czasu, żeby spędzić ze sobą czas, bo są jakieś interesy, są jakieś zadania, jak bliźniak nawet nie ma zadań, to sobie widać, że tutaj wymyśli, a dlaczego nie? Zawsze coś, tak jakby z pewnej perspektywy, no nie chciał być w tym związku, albo nie wiem, nie miał czasu na związek. Mogą tutaj nawet padać tego typu słowa, no to weź, daj spokój się, rozwiedźmy albo rozstańmy, albo nie wiadomo co, bo, bo, bo ty po prostu nie jesteś w tym związku, nie masz czasu. Może to być na odwrót oczywiście, że to dotyczy partnera e, bliźniaka. Dlaczego bliźniak z bliźniakiem miałby nie być na przykład, nie? I, I tak samo tutaj to wygląda. Nie, no ewidentnie karty pokazują praca oczywiście, ale nie samą pracą człowiek żyje. I trzeba zrównoważyć, że tak powiem, sytuację. Bardzo by się przydał tutaj jakiś, bardzo by się przydał tutaj jakiś wyjazd, jakaś taka sytuacja, gdzie Macie czas dla siebie. Najlepiej, nie wiem, do puszczy najlepiej. Albo, yy, albo nie wiem, w góry gdzieś na szczyty, żebyście nie mieli dookoła zasięgu, nie mieli, że tak powiem, czasu na to, żeby się zastanawiać nad pracą, nad zajęciami, nad projektami, nad pomysłami, nad różnymi innymi rzeczami. Po prostu trzeba poświęcić uwagę swojemu partnerowi. Czuje się zaniedbany, czuje się porzucony, czuje się niefajnie i to niefajnie można szybciutko, że tak powiem, skorygować na bardzo fajnie. No, czyli jak zwykle chodzi o równowagę, o balans, o to wszystko, co pozwala nam wszystkim się rozwijać, wzrastać i czuć się zaopiekowanym, nie? <clears throat> Także jaka tutaj jeszcze informacja dla cudunków, małych, ślicznych bliźniątek. Ojejku. Co jest ciekawe. Czy są takie bliźniaki, które nie będąc w związku są w związku? Ja to może wytłumaczę, spróbuję wytłumaczyć. Tak. Są pokazane w Petrio i Dagas odwróconych, czyli są zafascynowane. Inaczej, to tak jakby fizycznie przy nich nie było osoby, z którą one są dalej w związku, mentalnie, emocjonalnie i tak dalej. I jakby oczekują na coś, co się wydarzy. No i dobrze, i być może, że to jest fajny stan oczekiwania, natomiast ja bym proponowała, żeby już zaprzestać oczekiwania. Bo karty pokazują, to są takie osoby, które dla energii, jakby popatrzeć, a właśnie patrzę, dla energii run są w związku, mimo że one nie są w związku, ale ta cała ich uwaga, cała energetyka jest po tamtej stronie, po stronie tego człowieka, który gdzieś już, nie wiem, błądzi, czy tam założył sobie jakąś tam rodzinę, czy związek, czy coś tam, nie, wyjechał, nie wiem, wyleciał na, na księżyc, czy gdziekolwiek. I tutaj karty sugerują, żeby szybciutko się odłączyć od tej energetyki, posprzątać, dlatego że jest w Hagali odwróconej, czyli to jest tak jak samo klątwienie. Ustana, u-, ustawianie się w energii generalnie rzecz biorąc człowieka, który jest spętany, a przecież nie o to ci chodzi, tak myślę, bliźniaku, prawda? Ja, ja nie widzę jakby powrotów do tych e, znajomości. Co jest ciekawe, żeby było weselej, w momencie, kiedy robicie porządki, od razu wchodzi e, pusta i Sovilo i od razu zauważycie, kiedy jest porządek, bo jak naprawdę odłączycie tą energię i siebie, że tak powiem, wyzerujecie, już pójdziecie w swoją stronę, to ta osoba się dopiero wtedy odzywa. Także nie róbcie sobie tego, bo zauważajcie pewne tego typu anomalie. Dobra, ja Wam daję buziaczka wielkiego w czółko i zapraszam do czytań prywatnych i do usłyszenia. I pozdrawiam Was jeszcze raz bardzo ciepło. Pa! Miłego kwietnia!